Witajcie kochani już w części dziewiątej udawanej paczki krzyżówka XL. Zobaczymy, co dzisiaj będzie. Mamy dzisiaj zdrapeczkę z numerem 16 i z numerem 19. Zobaczymy. Zabieramy się za drapanko. Tutaj sobie sprawdzimy, czy coś było, bo już nie pamiętam. W tej zdrapeczce był tutaj box i nic więcej, a w tej chyba nic. Także zaczynamy, nie przedłużamy. Trzymamy kciuki, zobaczymy, czy coś będzie, czy nie. Więc tak. Kolejna literka jest to literka A. Rejtan. O, przybliżę i gaz. Prasa, rasa. Mam nadzieję, że to nie fokusuje, bo powiem wam, że czasami jak drapię, to nie widzę po prostu. Joga, ryga, zawada. No i to by było na tyle. Teraz w różowej. Owca, car, rak, garb. Ok. I fioletowej. Atom. Mamy pierwsze słowo. Atom. Ada. Park. Rzepak. Beza. Ok. No dobrze. Kolejna literka. Jest to literka K. I szukamy. Tutaj mamy K. Unik. Więcej nie ma. Teraz tu. Kos. Aleksy. Sok. No i więcej nie ma. No i teraz tu. Park. No i więcej nie ma. Ok. Kolejna literka jest to literka J. No i mamy tutaj w bonusie. I szukamy yoga. Yoga. Czy jeszcze coś jest? Tu nie widzę. W różowej Dunaj. Więcej nie widzę. A fioletowej Tajlandia. No i więcej nie ma. Ok. Kolejna literka jest to literka I. Dobrze. Iga, Cis, Unik, Festiwal. Unik mamy pierwsze słowo niebieski. Ok. Teraz tu bieg. Więcej nie ma. I teraz tu I tutaj mamy. Ok, dobrze. Kolejna literka. Jest to literka C. Wybuch. Cis. No i więcej nie ma tutaj. O, zgubiłam. Ok. Teraz tutaj car. Tutaj mamy C. Owca. Więcej nie ma. I teraz tutaj moc. Moc mamy drugie słowo. Ok. No i to by było na tyle. Ok, jeszcze mamy 4 literki. Wszystko może się zdarzyć. Jest to literka E. No i ciekawa jestem, czy będzie bonus. Byłoby bardzo miło, nie powiem. E, E, festiwal. Więcej nie ma. Teraz mamy tutaj słowo kaczeniec. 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 Tutaj mamy E, E, E. Więc mamy tutaj kaczeniec. Czy było tutaj jeszcze jedno słowo, bo już nie pamiętam. Chyba nie. Tak, tutaj jest tylko jedno. I teraz tu szukamy. No i mamy, kochani, słowo beza. Także mamy tutaj już 3 słowa. Beza, moc i atom. Więc fajnie. Może jeszcze coś się pojawi. Ok, jeszcze mamy 3 literki, więc jeszcze to jest możliwe. Ale już jest wygrana, także się cieszę. H, wybuch. Ok. Tutaj mamy H. Więcej nie ma. Tutaj mamy Hades, Hel. No i to by było na tyle, dobrze. Tutaj jeszcze P zgubiłam. Ok. A i tutaj jest Hera. Podejrzewam, że R nie będzie, bo byłoby dużo słów. Jest literka L. Tutaj mamy L. To jest tu Lord. Tutaj mamy L, tutaj mamy L. Więcej nie ma. No i tutaj mamy Hel, więc mamy trzecie słowo. Tutaj mamy czwarte słowo. Czekajcie. Piąte, przepraszam. Piąte. Tutaj jeszcze jest L. I tutaj jest L. Więc będzie tak raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Pięć słów. D nie było, X nie było, S nie było. 5 słów to jest 30 zł, ale mamy jeszcze mnożnik. No, mnożymy razy 1. Szkoda, że nie było tutaj No, ale jest tylko dziesiątka. No i powinno według tego być EE, tak? Z tego co tak pamiętam. E, E, tak mamy. Także super, zapisujemy sobie 30 zł, więc bardzo się cieszę. Zdrapka z numerem 16 dała nam fajną wygraną. No ale mamy jeszcze jedną. Także super, bardzo się cieszę. Zawsze zwrocik to jest zwrocik, jakby nie było. No i tutaj zaczynamy. Żeby nie przedłużać, literka L. I szukamy lew, olej, ok, les, pole, detal, ok, atlas i central. Więcej nie ma. Dobrze. Kolejna literka jest to literka I. Mamy wyciek w bonusie. No i szukamy teraz tutaj I. Tu I, tu I, tu. Tutaj mamy. Więcej nie ma. Cis. Tu mamy I, I, I. Koniec. Bicz, ikra, opis. No i to by było na tyle. Dobra. Kolejna literka jest to literka P. Klaps, kropla, najwięcej nie ma. Republika, pole, no i więcej nie ma. Pionier, no i opis. Tutaj jeszcze jest opis, dobra. Kolejna literka jest to literka N. No i szukamy. Komunizm. Nie ma więcej. Tutaj mamy N. Tutaj mamy N. Kangur. Noe. No i więcej nie ma. I teraz tutaj pionier. Nie. Piąter. Piąter. Piąter? Tutaj N. Tutaj mamy N. No i więcej nie ma, dobra. Kolejna literka jest to literka A. Nie mamy tutaj w bonusie, ale tak, klaps, cera, kropla, skaza, sad, sekta i funkcja, fuksja. Ok, teraz tu. No na razie nie ma ani jednego słowa nowego, oprócz tego vox. Teraz tu atlas, kakadu. Tutaj mamy, tutaj mamy I to by było na tyle. Dobrze. Kolejna literka jest to literka Z. Tutaj mamy Z. Tutaj mamy Z. Więcej nie widzę. Tutaj mamy Z. Więcej nie widzę. Teraz tutaj mamy Z. Tutaj mamy beach. No i więcej nie ma. Dobra, trzy literki. Jedno słowo. Literka B. <laughs> Tutaj mamy pierwsze słowo, niebieski, takie duże. Teraz tutaj, czy jest literka B? No w ogóle nie ma. A nie, jest tutaj Republik. Republika. Tutaj mamy literkę B i tutaj mamy literkę B, beach. No i to by było na tyle. No i zostały nam dwie literki. Jest literka W. W bonusie sobie zdrapiemy, no ale nic nam to nie daje. Teraz tak, lew. Myślę, że E nie będzie. Tutaj W w ogóle nie ma. Ewa. I więcej nie ma. Ok. No i ostatnia literka. Jest to literka D. Sad. Ale nic nam to nie daje. Tutaj mamy dwie literki D, ale nic nie daje. Tutaj mamy D, też nic nam nie daje. I tutaj mamy kakadu. Tutaj mamy D, tutaj mamy D, ale nic nam to nie daje. Mogliśmy mnożyć razy 2. W bonusie stówka była. No i teraz patrzymy kontrolne. B. Jeszcze jeden kontrolny chociażby. BJ. No nic, ale na te dwie zdrapeczki jedna dała nam 30 zł, także jestem bardzo zadowolona. No lepiej to niż nic. I zapraszam Was na kolejny odcinek. Buziaczki, papa.